Dzień dobry, dzieciaki!
Dzień dobry, Lulusiu!
Wszystko już gotowe? Wy też?
Tak!
Moi kochani, z przyjemnością prezentuję mój wspaniały pokaz mody. Zobaczycie dwie supermodelki, Kropkę i Zosię.
Ładnie wyglądam?
O, tak!
Brawo, Zosiu! Brawo, Kropko!
Dziękuję, dziękuję.
Ale to nie koniec! Nikt nie włożył kapelusza.
Ojej! Na mnie za duży.
O, a na mnie dużo za mały.
Ale na naszym pokazie mody musi być ktoś w tym kapeluszu.
Nie zapraszaj nikogo przypadkowego. To musi być ktoś pełen wdzięku, jak ja i Zosia.
Tak, bo nie zrobi dobrego wrażenia.
Czekajcie, znam kogoś, kto jest elegancki i ma mnóstwo gracji. Kapelusz będzie mu pasował. Nie odchodźcie, zaraz wrócę.
Myślisz, że ktoś może mieć tyle wdzięku, co my?
I więcej gracji niż my? Niemożliwe.
Wróciłem! Wiecie, mam zamiar narysować flaminga.
A, flaminga.
Czy wy, dzieci, chcecie narysować flaminga ze mną?
Tak!
Ja zacznę od głowy. Jest w kształcie haczyka. A potem rysuję dość długi dziób, trochę zagięty. I jeszcze kreskę w środku.
A ja dorysuję dwoje oczu. O takich.
A teraz ja narysuję szyję. Jest długa i wygięta. Potem rysuję wypukły grzbiet. Mały trójkąt to będzie ogon flaminga. I ładny, krągły brzuszek. O taki. No i szyję z drugiej strony. Teraz dorysuję skrzydła. Spore półkole z małą falbanką to są pióra. I przyszła kolej na nogi.
Ja pomogę. Jedna i druga.
Świetnie, Kropko. A na koniec możemy flaminga
pokolorować.
Dziób pokoloruję na żółto.
Wiecie, flaming jest cały różowy, a
nogi ma czerwone.
Jest bardzo piękny.
Cześć, przyjaciele! Nazywam się Felek Flaming.
Chodzi o to, że...
Co za piękne kreacje! Ach, co ja widzę! Sukienki, kapelusze. Aha, robicie pokaz mody? Och, są już i modelki?
Jest Zosia i Kropka.
Pokaż, jak chodzisz. <laughs> O nie, nie, to nie do pomyślenia, jak źle.
Źle?
Źle?
Jest źle, ale pomogę. Musicie podnosić kolana do góry, a ciało odchylić mocno do tyłu. Teraz stawiacie stopy od palców, obrót i poza. Jedna nóżka za drugą. Spróbujcie chodzić tak jak ja. Śmiało, proszę spróbuj. Nie jest dobrze, Zosiu. O nie.
Proszę cię, skoro tak pięknie chodzisz, może weźmiesz udział w moim pokazie mody?
A co tam masz? Popatrzcie.
Brawo, brawo!
Brawo! Brawo! Co za elegant!
Co za elegant!
Ale w tym kłopot. Co z tego, że jestem elegantem, skoro nie mam nikogo, kto by mnie podziwiał? To smutne. Jestem samotny.
Nie płacz, nie przejmuj się, zaraz będziesz kogoś miał. Rysowanie flaminga jak zwykle zaczynam od głowy.
Jest w kształcie haczyka. Potem narysuj dość długi, trochę zagięty dziób z kreską w środku.
Trzeba pamiętać o oczach.
A teraz szyja jest długa i wygięta.
I wypukły grzbiet z małym trójkątem na końcu. To ogon flaminga.
Brzuszek ma okrągły. Potem pociągnij linię do samej głowy i szyja skończona.
Jeszcze dorysuję skrzydło. Spore półkole z małą falbanką z drugiej strony. To są pióra.
A na koniec narysuj mu dwie długie nogi.
I już można flaminga pokolorować jak się chce.
Cóż to za elegant?
Tak uważasz? Och, dziękuję. Chcesz iść ze mną na przechadzkę?
<laughs> O tak!
A wy sami możecie rysować flamingi. Powodzenia!
Chodźmy.
Do zobaczenia, dzieci!
Do zobaczenia, dzieci!
Do widzenia, Lulusiu. Do widzenia, Kropko. Do widzenia, Zosiu.